W ubiegłym tygodniu spotykaliśmy się i odpowiadaliśmy na pytania związane z trzema nowymi programami, jakie wprowadziliśmy do sieci od 1 lipca, z programem Marco Polo, Ale Kino i TMT. Wczoraj odbyło się wielkie finałowe losowanie, dziś spotkaliśmy się już tylko po to, aby rozdać nagrody. Są z nami właśnie osoby, które te nagrody wygrały oraz dyrektor filii łowickiej, pan Jan Kowara.
Dzień dobry Państwu.
Zaczniemy, prawda, rozdawać nagrody, wszyscy nie mogą się pewnie doczekać. Zacznijmy od kaset. Film 7 wygrał pan Cezary Rabiejewski. Proszę uprzejmie.
Gratuluję.
Pan Michał Anioł jest z nami? Nie ma.
No, to na bok.
Trudno, nagroda będzie czekała. Te osoby, które dzisiaj nie mogły się pojawić, nagrody na nie będą czekały. I pani Maria Leszczyńska. Film zostawić dla Proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję ślicznie.
Gratuluję Pani.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Proszę. Dla pozostałych osób mamy koszulki programu Ale Kino, czapeczki Marco Polo i torebki Marco Polo. Proszę uprzejmie do nas już Państwa po kolei.
Dziękuję. Gratuluję Panu.
Proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Gratuluję i życzymy dobrej oglądalności.
Proszę uprzejmie.
Gratuluję.
Proszę uprzejmie.
Gratuluję serdecznie. Gratuluję. Dziękuję. Gratuluję.
Wszystkim pozostałym osobom nagrody zostaną przekazane w czasie późniejszym, będą tutaj na nie po prostu czekały. Państwu bardzo dziękujemy za udział w konkursie. Zapraszamy do brania udziału w naszych konkursach w przyszłości. I na dzisiaj żegnamy się z Państwem. Do zobaczenia.
Ja chciałbym Państwu serdecznie pogratulować wygranych. Mam nadzieję, że to nie pierwszy konkurs i nie ostatni, że będziemy z Państwem się przy różnych okazjach spotykać właśnie. Z racji emisji naszych programów chciałbym zapewnić Państwa, że czynimy wszystkie starania, żeby odbiór u Państwa był jak najlepszej jakości. Sądzę, że w nie za długim czasie, że tak powiem, już będą obszary, gdzie ten odbiór się jeszcze znacznie poprawi. Mam nadzieję, że również i wzbogacimy ofertę programową. Dziękuję Państwu za udział.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Wygrałem nagrodę w telewizji kablowej. Koszulka, Ale Kino.
I czapeczkę Marco Polo. Zapalniczki nie było niestety. I tak mi się do niczego nie przydało, bo jestem niepalący. Oto ta czapeczka.
Bliższy naszej.
Uwaga, teraz będę ja występował.
Witam Państwa serdecznie w finale naszego konkursu. Przypomnę, że od poniedziałku do piątku w ubiegłym tygodniu spotykaliśmy się i odpowiadaliśmy na pytania związane z trzema nowymi programami. Czytać. Zacznijmy od kaset.
<laughs> Jestem.
7. Wygrał pan Cezary Wągielski. Proszę uprzejmie. Dziękuję.
Gratuluję.
Pan Michał Anioł jest z nami? Nie ma. Trudno, na pewno będzie czekała.
Kawałek nie widać.
Te osoby, które dzisiaj nie mogły się pojawić, naprodę na nie będą czekały. I pani Maria Leszczyńska. Witamy bardzo. Proszę uprzejmie.
Gratuluję Pani.
Proszę. Dla pozostałych osób mamy koszulki programu Ale Kino, czapeczki Marco Polo i torebki Marco Polo. Proszę uprzejmie do nas już Państwo czekają.
I teraz uwaga. On odbiera. Teraz ja wchodzę.
Proszę uprzejmie.
Pauza.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Gratuluję i życzymy dobrej oglądalności.
Panie.